Spotkanie wigilijne dla osób samotnych i starszych odbyło się wczoraj w Zespole Szkół Ponadpodstawowych numer jeden w Kępnie. To coroczne wydarzenie odbyło się już po raz dwudziesty piąty. Wigilia w szkolnej świetlicy od lat łączy pokolenia. Młodzież wraz z seniorami przeżywa piękno świąt Bożego Narodzenia, ale co ważne, istotę słów życzliwość i solidarność. Uczniowie dla gości przygotowali wspaniałe jasełka i wykonali najpopularniejsze kolendy. Ważnym momentem spotkania było oczywiście wspólne łamanie się opłatkiem oraz modlitwa. W Wigilii oprócz seniorów udział wzięli między innymi przedstawiciele starostwa powiatowego na czele z wicestarostą Renatą Ciemny oraz, oraz inni zaproszeni goście. Wszyscy składali życzenia i dziękowali organizatorom za przygotowanie wieczerzy.
Szanowni Państwo, z okazji zbliżających się świąt życzę Państwu dużo zdrowia, radości. Niech przepiękne polskie kolędy sprawią, że Wasze serca będą się radować, że ten czas będzie dla Państwa miły i radosny.
Życzenia przekazała też dyrektor Zespołu Szkół Ponadpodstawowych numer jeden Agnieszka Krysiak.
Witam serdecznie wszystkich Państwa i dziękuję bardzo, że przyjęliście. Życzenia wigilijne łączą pokolenia i budują mosty dzięki między bliskimi, przypominając o wartości rodzinnych więzi. I tą właśnie rodziną jest nasza społeczność szkolna, która od dwudziestu siedmiu lat, kiedy to został zainicjowany pomysł na spotkanie pokoleń, może gościć Państwa w progach naszej szkoły. W tym roku jest to dwudzieste piąte spotkanie, gdyż mieliśmy przerwę spowodowaną pandemią COVID. Ale cieszymy się, że możemy nadal wracać do tej tradycji i kontynuować razem z młodzieżą to, te spotkania.
Nim biesiadnicy zasiedli do kolacji wigilijnej, potrawy poświęcił proboszcz parafii świętego Marcina w Kępnie ksiądz kanonik Krystian Szenowski. Podczas wieczerzy uczestników spotkania jak zawsze odwiedził Mikołaj z prezentami. Wzruszenia nie kryli na twarzach zaproszeni do wspólnego stołu seniorzy. To był wspaniały, cudowny wieczór, przypominający o tym, że najważniejsza jest pamięć i bliskość z drugim człowiekiem.